Rzemson widzowie, z tej strony darasek36. A dzisiaj kolejny odcinek z Fortnite'eczka. Ale dzisiaj gramy na bardzo wysokim pingu. I to nie tak, że mi po prostu neta wywaliło czy coś, tylko po prostu taki był zamysł na odcinek. A, shit. O, ja mam pomysł, mam pomysł. Dobra. No tak, kiedyś nagrałem odcinek Fortnite, ale mam coraz większy ping. Więc to jest taka jakby kontynuacja tego. Wiem, że mega jakby po czasie, bo tamten film był jakieś 9 miesięcy temu, jak sprawdzałem. Teraz gramy na jeszcze większym pingu niż te 9 miesięcy temu. Wtedy tam na ostatnich minutach gry patrzyłem, to miałem jakieś, nie wiem ile to tam było, 160 pingu chyba. A teraz gramy już na 220 pingu, więc no jest zmiana jakaś. I no nie wiem co. Tak po prostu chyba. Jakby w ogóle jeszcze jak oglądałem tamten film, Boże, co ja za głos miałem. Boże święty. No ale no. Ogólnie teraz gramy na serwerze brazylijskim. Więc no nie wiem, czy są to jacyś dobrzy gracze, nie znam się na tym za bardzo. Ale słyszę, że ktoś mi chyba będzie chciał tu podjeżdżać. No właśnie. To chłop zostanie podjechany i nawet nie będzie wiedział kiedy. O kurde, zapomniałem, że tutaj jest właśnie to opóźnienie głupie. Ale to jakiś bocik jest, ale kurde to opóźnienie aż mi się przypomina, jak miałem jeszcze taki mega wolny internet. No może nie mega, ale do szybkich to on nie należał. O, dobra, jest git. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w następnym odcinku z Fortnite'a. Dzisiaj w ogóle weszły kolejne rzeczy jakby do LGBTQ. Właśnie do tego. To jest tam darmowa emotka i coś. Nie pamiętam co to tam. Emotka 2D chyba też. No, więc weszły, są za darmo dla wszystkich, 0 fałdolców kosztują dokładne, więc polecam wziąć. Nawet jeżeli no, jest się hetero, to nawet warto wziąć po prostu, żeby w szafce były na kiedyś może, nie? Warto, nie powiem, że nie. Ja sobie chociaż literki tym zwiększę, więc jest git, dobra.
Dobra, jest. Czy coś tu wartego uwagi jest? Poza tym mgiełką chyba nie. No, w każdym razie widzowie, jeżeli chcecie jeszcze zrobić jakieś wyzwanie w Fortnite, to czas najwyższy, bo za jakiś tydzień chyba, no 25, o ile dobrze pamiętam, kończy się sezon w Fortnite, więc do tego czasu można zdobywać nagrody jeszcze z karnetu i innych rzeczy, więc radzę się pośpieszyć, jak ktoś jeszcze na przykład nie skończył no karnetu po prostu, no wiecie, 100. level czy 200, nie, bo fajne są style na przykład na 200, nie? Podobają mi się bardzo, o dobra, ja ich tym porobię. Więc jak jeszcze czegoś nie wbiliście, to najwyższy czas, bo więcej czasu już nie będzie, że tak powiem, nie? Dobra, najpierw ty lecisz, chłopcze. Jakoś tak w sumie na razie, jak nie buduję, to nie czuję jakiegoś takiego mocnego opóźnienia, poza tym, że przeciwnicy dostałem trochę z opóźnieniem, to jakoś tego nie czuć za bardzo, wiecie? Ale słyszę, że jakiś oponent się tu zbliża. Oj, przy budowaniu to czuć potężnie. No ale chłopcze, jakieś tu bambiki są w ogóle, no. <laughs> No ale z takim pingiem to edytowanie nie będzie chyba dobre. Oj, chyba nie będzie. Dobra, <laughs> naprawdę, kurde. Takie opóźnienie, że to aż śmieszne jest, kurde. <laughs> Dobrze, lecimy do sejfu. Otwierać. A CPU z tej strony, proszę otwierać. Dobra, i ty, i ty. Co to jest? A, to gówno wybuchające. Myślałem, że nowy item wszedł, kurde, nie wiadomo skąd. To w sumie brać to chyba wezmę, kurde, na tym pingu to nie wiadomo co może być. Dobra, leżysz, chłopcze! Do piachu! Emoteczka, emoteczka, chłopcze. Dobra, wypijemy sobie jeden sok siorb. Ile jest reszta tych soków? Na stole jest tylko jeden, no ej. Dobra, to nie pijemy sobie, weźmiemy na drogę. Sobie tego weźmiemy. No. I kwotę prosto. O Boże, nawet do tych flagów jakoś nie jest straszne, że tak powiem.
No, widzimy się przy oponencie, który przeleciał, bo widzę, że już tam jedzie na tyrolce chłop. O, mamy skrzyneczkę. Dobrze, widzowie, nie znalazłem tego oponenta, ale mogę wam teraz przypomnieć, bo mi się przypomniało o moim Gmailu, do którego możecie wysłać fanarty, wiadomości i tak dalej. Jest to Gmail darasek36.yt@gmail.com. Na nim możecie, tak jak mówiłem, wysłać mi no fanarty, inne rzeczy. Jak ktoś wyśle fanarta, to na koniec odcinka będę go wrzucał i podawał twórcę, jak ktoś będzie chciał. I co? No i nie wiem. I tyle chciałem wam powiedzieć o tym Gmailu. Po prostu tak. O, oponent. Gdzieś na dole musi być. Dobra, zobaczmy, co tu jest. Pompa może jakaś, nie? Pistolecik? To nie. Trzeba wejść i zobaczyć na dole właśnie. Czy nie ma tego oponenta. Może zaraz właśnie będzie wychodziło. Łeło. Wejście jest jeszcze niżej. Dobra, ten gracz może być moim przeciwnikiem głównym w tej grze. Coś tak czuję, że mógłby mnie pokonać. O Boże, oj ten ping, oj ten ping się teraz pokazuje, nie? Brazilian life. O kurde, co jest? Pan mi zaczął lagować. Halo, halo, halo. Trzeba uderzyć w niego porządnie i tyle. Gdzie ten oponent? Halo? Myślałem, chłopie, że będziesz chciał walczyć, nie?
No jeszcze jakiś inny typ, no serio. Na miliardowym pingu jestem, ale jeszcze jakiś inny typ będzie, no. No tu podmieniać to nie, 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 tu podmieniać to nie, nie, nie będzie. No tak, zapomniałem. Kurwa. A i teraz muszę grać w jeszcze wyższym pingu. No tak. Widzowie, zapomniałem w ogóle wspomnieć, że za każdym razem jak umrę, to muszę przełączyć się na serwer, na którym będę miał jeszcze więcej pingu. Więc teraz mam jakieś, kurde, ile? 270 pingu, ja pierniczę. No to już jest lekka przesada. Nawet może nie lekka. Ja pierniczę. Tak dużo pingu. Serio. Ja pierniczę. <laughs> Ale chłop umarł. Dawaj mi itemy jego. Z młotka. Nie no, XD, nie, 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 chłopie, nie idź. Oj młoteczek i kurde gwoździe, no tak, zapomniałem, że to jest najlepszy collab w Fortnite, no tak. Pistolet mamut? Aimbot? Co? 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 Jaki aimbot? Nie no XD, no przecież teraz jestem na Azji, to tutaj są jakieś bambiki, albo nie wiem. Albo ja na tym wysokim pingu jestem jakiś dzisiaj dobry, no kurde. Dobra, <laughs> nie no XD. To było mocne. 3 kile na samym początku gry i to jeszcze w taki łatwy sposób. Oni nawet się tego nie spodziewali.
Chyba mam oponenta.
Ogólnie no to już z Mega City pojechałem. Ale oponem też. Aha, fajnie. Jak ja uwielbiam kolapsować ludzi, no.
No przecież to jest piękne. Ej, no trafiłem go! Epickie gry, co to miało być? O pieprze, ty serio myślisz, że ty tam zostaniesz? Boże, jak to niszczy budowlę, no! Patrz to, no! No i cała... I po budowli, nie, mu się zaraz macy skończą, jak ja będę mu tak robił. On już jest tak wkurzony! No po prostu jest tak wkurzony! Dobrze, już nie wiem, co ma robić, no. O, idzie, idzie, idzie chyba. Idzie chyba. Idzie. Chce, chce, chce iść. No to nie. Nie, to nie, trzymaj bombę. No kurde, gdyby nie to opóźnienie, to już byś chłopcze nie żył, no serio ci mówię. Ja nie kłamię, ej, ale buduj mi! Nie myślałem, że te opóźnienia będą aż tak cholera mocne. No bro. Where you go? Where you go? Where you go? XD. Ała, ała, ała! Nie! Nie, proszę, nie. Nie, proszę cię, nie. Zostaw mnie. Moją rodzinę, zostaw mnie. Ho! Dobra. Leżą. Ktoś jeszcze miał 4 płaszczaki, no. O mój Boże święty! Nie, te gwoździe są chyba za mocne jak na razie. No właśnie, jak niedługo się kończy sezon, to ja może postaram się zrobić streama z nowego sezonu, żebyście wiedzieli, co się stało w Fortnite. Więc no, po prostu patrzcie na mój kanał, jak wyjdzie no, nowy sezon. To jest 25 sierpnia, czyli nie wiem, który to jest dzień tygodnia. Chwilę, dzisiaj jest piątek. Dużo mi to mówi bardzo, nie? Give me this. Nie wiem, czy tutaj przez to, że grają sami Azjaci, to jest jakoś łatwiej, czy nie, czy jak. Ale chłop dostał laser. No chłopcze. Ty jeszcze mi zaraz powiesz, że chcesz mi uciec, nie? Aha, nie, nie, nie. Masz z gwoździa! Też bym się budował, jakby miał lagu, wiesz? O nie. O, tylko budowlę mi zniszczyła. I co? I co? I co? No, i co? O, no, no, no. O, no, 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 bro.
Co macy się kończą. No, przepraszam cię bardzo, no. Ale ja nagrywam challenge, a ty nie jakoś. Gdyby udało nam się teraz wygrać, to byłoby mega fajnie, bo na następnym kurde serwerze, no, regionie będę miał już 300 pingu. Co jest kurde niesamowite. W sumie chociaż nie, ja raz miałem więcej pingu, ja raz miałem 9999. Teraz pewnie wyskoczy wam screen, bo wstawię go. No to jak widzieliście, fajnie było. Fortnite mi się odpalał wtedy 10 minut dosłownie. W menu czekałem 10 minut, w lobby mi się nawet postacie nie wyświetlały. No więc był ogień, nie? Był ogień, był ogień.
No jedziemy teraz dalej na oponentów, tam się już od nich zobaczymy.
O kurde. Albo to mnie oponenci znajdą, no halo! Jak ja nienawidzę, jak to dosłownie się buduje po tylu sekundach, no. O bra, teraz muszę iść na oceanie. O shit, 300 pingu. O fuck, widzimy się z tym wielkim pingiem. <laughs> To w ogóle teraz zauważyłem, <laughs> że tutaj są panele słonecze na tych XD. No kurde, wcześniej tego nie widziałem jakoś. Skrzynka jest, skrzynki nie ma. No teraz, jak mówiłem, jesteśmy na oceanii, więc ping już podchodzi do 300. To jest już w ogóle, że tak powiem, za dużo. Bo 300 to jest już tak 0, ile? Chwila, 0, to jest 0,3 sekundy opóźnienia. To jest po prostu za dużą liczbą. Dobra, musimy jeszcze raz pójść na oceanie, bo już nie ma większych pingów, więc... O Boże, to chyba nie był dobry wybór. Na tym pingu lecieć na pierwszym dostępnym miejscówce, bo leci to jakieś trzy osoby, a trzy osoby na tym pingu to no może być z deka za dużo. Zapominam, że to jest aż 300 pingu prawie. O dobra, pistolet mamut. Jak się postaram, to mogę kogoś zabić one shotem. O kurde, dobra, jest. Potrzebuję go, potrzebuję to. Bo tam jest jakiś oponent. Nawet jak go nie zabiję na shota w łeb na przykład, to przecież ten... Aha, on do mnie strzela, no bro.
Dobra, łatwo, ziomeczek. Gryziesz piach, chłopcze, od razu. Dawaj mi tą pompę dźwigniową. Ej, te bronie wyglądają podobnie byku. No, no cap, serio. Ale co by tu, dobra, wezmę ten pistolet mamut, bo coś czuję, że na tym challenge'u się bardzo przyda. A dobra, ja tu trochę polutuję i się widzimy przy jakimś oponencie, bo pewnie zaraz go spotkam. O kurde, bo on do mnie zaczął strzelać, aha. Nie, ładuj to, nie, nie, nie. O, dobra, chłopcze, nie żyjesz. <laughs> Z takim opóźnieniem przychodzi jakby powiadomienie, że go strzeliłem, że to jest w ogóle XD, no. By kolejny kill wpadł, no to nie powiem, ucieszyłbym się. No i biało. Kurde! No nie, no ładuj to, ładuj to, ładuj to. No jaki bambiczek, no chłopcze. Na najwyższym pingu 3 kile, proste, że tak. Dobra, to ja polutuję i lecę do strefy. Ja pierniczę. Jak to możliwe? Ała. Co ty? What the fuck? Czemu ta bambiczka stanęła w miejscu? To znaczy po prostu takie... Aha, umrę chyba. No niemożliwe. No po prostu, aha. No give me this. Idziemy, nie wiem, po gwoździe idziemy. Bo one mają nieskończoność ammo. A tak to muszę zbierać. Tak, gwoździe! No, gwoździe, dobrze, strzelać, bambiczko, gwoździe. Dawaj gwoździe! Dobra. Gdzie są gwoździe? Tu są gwoździe. Give me gwoździe. Lecimy do Mega City, znaczy Night City, znaczy no Fortnite. Gdzie jest kolaboracja z Cyberpunkiem? Już lecę tam. Albo i nie. Bo jeżeli ktoś się strzelał, to znaczy, że widzę tego typka. A jeżeli widzę tego typka, to znaczy, że fajnie jakbym go trafił.
Chłopcze, ale wiesz, że strefa ciebie zaraz zabije, nie? Dobra, 50 dostał, fajnie. 50 to jest już taka, wiecie, liczba, nie? Aha. Myślałem, że na nim to było, no ale nie. No weźmy to. Lecimy na maszynie do grindu, skaczemy, bo będzie szybciej. Aha, bo ja mam to rozszerzenie, a. No i jesteśmy w strefie. Że gdzieś tu zaraz typ się przyjdzie? Bo musi gdzieś tędy wyjść, bo w końcu strefa idzie. Chyba zostaje gwoździami zespamowany. I kolejny free kill, tak mi się wydaje. Albo chłop nie wyjdzie. O Jezu, a nie, myślałem, że niedaleko, no bro. Dobra, teraz timelapse będzie szybki. Schodzenia, tak.
O. Czy ja widzę moich przeciwników? Muszę wbić na free party, no.
Ej, daj się. No nie wierzę, że strzeliłem tyle razy i serio. Aha, no bro. Dobra, nie, to jak jeden został i widzę, że tak jakby wydaje, to nie, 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 nie. Wolę do nich nie iść lepiej, jednak, wiecie? Znaczy do nich, już jeden został, ale wolę nie iść. No ja umrę, na tym pingu to nie, nie, nie.
Ała! Ła! Aha, fajnie, że dostałem tyle dima za nic. A, apteczka jest dobra, git. Czemu nie ma tu żadnych przeciwników? Czemu ta skrzynka się jeszcze nie otwiera i czemu tak długo to się robi? Aha. Dobra, może potem to myślałem, że tam ta skrzynka jest, no ale śmiesznie byłoby, jakby pokazywało dwóch graczy, którzy, nie wiem, się teamują. Czy coś takiego śmieszne by było. Kurde, gdzie są przeciwnicy? A, słyszałem przeciwników. Lecę do nich jako Optimus Prime. A, Boże, z tymi lagami to ja tam się nie poślizgam chyba.
Ła, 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 ła. Are they? Tu jest. Aha, i mówisz, że mnie też zobaczył znikąd. No nieźle, nieźle. O, shit! No to chyba GG. No, nie! W ogóle to chyba znowu zabił mnie typ, który ma tego skina, no bro. W ostatnim odcinku było tak samo, no ej. No to co, widzowie, koniec. O, mam nadzieję, że wam się podobało. Bo już nie chcę więcej grać na takim pingu. Bo było to <laughs> mega nieprzyjemne. <laughs> Serio, to było takie niefajne. Ale tak w sumie, jak kilka razy zrobiłem tych typów, to to było nawet fajne, że na takim pingu robię jakiś bambików, nie? Fajne to było, nie powiem, że nie. A, dobra, no to co, do następnego, widzowie, życzę wam miłego dnia, trzymajcie się, nara.